Nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie doradca TV. Warren Buffett na ostatnim walnym zgromadzeniu akcjonariuszy Berkshire Hathaway skrytykował działania Robinhooda, a później dodał, że czeka na możliwość lektury jego prospektu emisyjnego. Skoro sam Buffett czeka na ten prospekt i chce wiedzieć, co spółka ma w środku, no to ja nie mogę tym bardziej przejść obojętnie obok tego tematu i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie właśnie o Robinhoodzie, rewolucyjnej aplikacji do inwestowania, która już niedługo zawita na amerykański giełdowy parkiet. Po pierwsze, co stoi za sukcesem domu maklerskiego, który idzie właśnie na amerykańską giełdę? Po drugie, jak to jest, że klient Robinhooda ma wszystko za darmo, a dom maklerski zarabia i tak setki milionów dolarów? No i po trzecie, dlaczego ten startup jest tak istotny globalnie i warto zainteresować się tym tematem? Przyjrzyjmy się temu nieco bliżej. Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Na pewno znacie memy i śmieszne filmiki o inwestorach Robinhooda, którzy wygrali życie kupując akcje w marcu 2020 roku, kiedy to były one bardzo, bardzo przecenione. Być może kojarzycie też sprawę GameStop, czyli te wojny inwestorów indywidualnych z Reddita z funduszami, które miały krótkie pozycje na akcjach wielu spółek, no i wtedy nastąpił ten wielki short squeeze, czyli wyciskanie funduszy zapoczątkowane właśnie przez tych malutkich uczestników rynku kapitałowego, no i odbywało się to w dużej mierze właśnie za pomocą platformy Robinhood. To wtedy właśnie Robinhood zamknął możliwość kupowania akcji spółki GameStop, można było przez moment tylko i wyłącznie je sprzedawać. No i zaczęła się wielka afera, no bo dobry Robinhood, który to demokratyzował rynek giełdowy, nagle stał się szeryfem z Nottingham, bo zabronił handlu na wybrany instrument dla dobra swoich inwestorów. Emocji było tam bardzo dużo, była też specjalna komisja, były przesłuchania szefa Robinhooda. Naprawdę lektura na długie, długie godziny, ale my dzisiaj sięgniemy jeszcze dalej w przeszłość i zobaczymy najpierw historię tego startupu, który nie ma jeszcze nawet pełnej dekady, a niesamowicie zamieszał na rynku domów maklerskich, nawet nie tyle w Stanach, co na całym świecie, bo ja osobiście uważam, że Robinhood przyczynił się gdzieś tam pośrednio do pewnych zmian, które my dzisiaj tutaj jako polscy inwestorzy również odczuwamy. Czym w takim razie jest spółka Robinhood? Robinhood to jest taka firma, która została założona w 2013 roku przez dwóch panów. Mam nadzieję, że dam radę przeczytać nazwiska z notatek bez błędów. To jest Wladimir Tenev i Baiju Bhatt.
Obaj mają dzisiaj udziały szacowane na ponad miliard dolarów każdy. Haczyk jest taki, że są niewiele starsi ode mnie, więc sam biznes zaczynali dosłownie jako dwudziestoparoletni startupowcy. Dzisiaj Robinhood zatrudnia już ponad 2000 pełnoetatowych pracowników. Na Wall Street idzie z ofertą po 100 milionów dolarów w ramach pozyskania kapitału z IPO. Nie będzie to oczywiście oferta jedynie skierowana do inwestorów instytucjonalnych. Co jest ciekawe, chce też de facto sprzedać trochę akcji inwestorom, którzy są zarazem jego klientami, no bo deklarują na ten moment, że aż przedział 20-35% tej emisji ma trafić właśnie do inwestora indywidualnego. I teraz najważniejsze pytanie, skoro to jest po prostu dom maklerski, to na czym polega ta magia, jak zarabia Robinhood, skoro wszystko jest za darmo i to jest ta instytucja, która w ramach swojej misji, w ramach tej idei, z którą wpadła na rynek, ma dawać wszystkim klientom wszystko za darmo, no bo dostęp do rynków finansowych ma nie być tylko dla tych ludzi w garniturach, którzy idą do swojego maklera czy bankiera. Dostęp do rynków finansowych ma być absolutnie dla każdego. No i jak sama nazwa wskazuje, ten Robinhood, który tu miał dać wszystkim możliwość zarabiania na rynku. Bardzo to jest ciekawe, bo nie ma nic za darmo na rynku. Myślę, że jak słuchacie podcastu Nic za darmo, to jesteście już doskonale świadomi tej zasady, która na rynkach finansowych funkcjonuje od dosłownie ich początków. Model biznesowy Robinhooda mówi jasno, że inwestowanie trzeba demokratyzować, dostęp musi być do rynków łatwy i przyjemny, a mówiąc wprost, darmowy. Dzięki temu startup rzucił ogromne wyzwanie Wall Street, które na prowizjach zarabiało krocie, chociaż te prowizje są i tak dużo niższe niż chociażby w Polsce. A tutaj wchodzi nagle startup i mówi, że wszystko będzie za darmo dla wszystkich i nie ma znaczenia, czy jesteśmy klientem VIP w garniturze z milionem dolarów na rachunku, czy jesteśmy może studentem, który wrzucił na rachunek pierwsze zarobione pieniądze z jakiejś tam pracy dorywczej. I co jest ciekawe, że przez lata lekceważono Robinhooda, patrząc na niego właśnie z poziomu takiego startupu, który może coś tam robi, ale nie ma co go traktować poważnie. Chociaż liczba zarejestrowanych użytkowników jak najbardziej rosła, to nie jest tak, że ten startup absolutnie nic w pierwszych latach nie był w stanie zwojować. Jak popatrzymy dzisiaj na dłuższą historię, no to na przestrzeni 8 lat spółka zyskała 31 milionów klientów. Nieźle, co? Jednak w 2015 roku mieli ich raptem pół miliona. Ja doskonale pamiętam, jak o Robinhoodzie mówiono właśnie jako o tej ciekawostce z Ameryki, no bo przecież nie da się handlować bez prowizji i gdzieś tu musi być haczyk. No takie było myślenie polskiej branży finansowej, podejrzewam, że w dużej mierze też europejskiej czy amerykańskiej, chociaż poziom tych opłat i tak jest w wielu usługach finansowych niski, no to jakby nie patrzeć, coś co jest całkiem darmowe, jest jeszcze aplikacją, gdzie właściwie przez telefon handlujemy. No, dla wielu był to bardzo kontrowersyjny pomysł już kilka lat temu.
No więc nie da się handlować bez prowizji i zarabiać na tym grube pieniądze jednocześnie, więc gdzieś musi być ten haczyk. Najbardziej kontrowersyjny, ale bardzo skuteczny jest jak najbardziej ten haczyk. Jak Robinhood zarabia, skoro nie pobiera opłat? Poprzez tak zwany Payment for Order Flow. To jest skrót PFOF. Możecie się z tym spotkać w prospekcie emisyjnym wielokrotnie, ale też w wielu artykułach branżowych, bo Robinhood nie jest brokerem, który wykonuje zlecenia giełdowe, które mu przesyłamy. On jest jedynie pośrednikiem i on przekazuje do brokera zajmującego się bezpośrednio realizacją zleceń to, co my mu wysyłamy. I warto mieć jednak na uwadze, że Robinhood jest za to brokerem rozliczeniowym, którego zadaniem jest rozliczenie transakcji finałowej swoich klientów i stąd między innymi były też problemy przy aferze GameStop. Jednak kluczowe jest właśnie ta metoda Payment for Order Flow, czyli to, że Robinhood jest pośrednikiem. Skoro Robinhood nie realizuje zlecenia, no to kto to w takim razie robi? Bardzo często jest to jakiś tak zwany market maker, czyli inna instytucja będąca drugą stroną transakcji dla inwestora detalicznego. Czyli tak jak bardzo często wyobrażamy sobie, że giełda musi funkcjonować zawsze na zasadzie ja chcę kupić akcję, więc system musi mnie skojarzyć z osobą, która chce sprzedać akcję. No to teraz wyobraźmy sobie w sytuacji market makera, że ja chcę dokonać transakcji kupna, a po stronie transakcji sprzedaży będzie dom maklerski, czyli dom maklerski staje się jednocześnie stroną transakcji. I to jest oczywiście ta rzecz zawsze kontrowersyjna, no bo mamy tutaj jasny konflikt interesów, że pośrednik jest jednocześnie stroną transakcji. W sensie pośrednik, w sensie broker, żebyśmy też nie pomylili. Głównym pośrednikiem jest tutaj Robinhood, a tym brokerem, który jest po drugiej stronie transakcji, jest jeden chociażby z klientów głównych Robinhooda. Więc mamy ten konflikt interesów. Co jest bardzo, bardzo ważne dla modelu biznesowego, kojarząc w ten sposób zlecenia kupna i sprzedaży, oni zatrzymują dla siebie dosyć dużą różnicę, generując na tym całkiem rozsądne przychody, więc jednymi słowy mają prowizję od każdej transakcji zawieranej, chociaż prowizji de facto nie płaci ich klient bezpośrednio. I jak podpowiada nam prospekt emisyjny, to aż 75% przychodów spółki pochodzi właśnie z metody Payment for Order Flow. I teraz uwaga, ciekawostka z czapy. Pionierem i wielkim zwolennikiem tego modelu biznesowego był w latach 90., uwaga, uwaga, Bernie Madoff. Tak jest, dobrze myślicie, ten twórca wielkiej piramidy finansowej, która bodajże w 2009 roku się załamała i został on zatrzymany, a później skazany na 150 lat więzienia, jeśli mnie pamięć nie myli. No i nie dożył już do prospektu emisyjnego, bo dosłownie chyba 3 czy 4 miesiące temu informacja o tym, że Bernie Madoff zmarł w więzieniu, odsiadując ten swój wyrok, oszukał 13 tysięcy klientów, często bardzo zamożnych klientów. To jest w ogóle fascynująca piramida finansowa. Jeśli chcecie poczytać ciekawe story, to zdecydowanie Bernie Madoff będzie fantastyczną lekturą na długie wieczory. To, że facet był oszustem, to jedno, ale to, że był finansowym wizjonerem, to trochę inna sprawa. No bo on akurat forsował zalety tego modelu, który znamy dzisiaj z Robinhooda, ponieważ pośrednicy naturalnie napędzali klientów brokerom realizującym transakcje. Więc biznes kręcił się jednym i drugim, a przez to rosła też płynność na rynkach, więc zadowolone były też duże instytucje. Więc gdybyśmy nie mieli tutaj żadnego konfliktu interesów, to generalnie można by mu nawet w wielu aspektach przyznać rację. No bo na rzecz rozwoju rynku jak najbardziej było to, że więcej instytucji sprowadzało na rynek więcej inwestorów. Tyle tylko, że sama metoda budzi wiele kontrowersji na rynku, ale też w Kongresie amerykańskim, więc zmiany w legislacji to aktualnie chyba największe ryzyko dla Robinhooda, no i też paliwo dla tych, którzy już myślą, jak shortować tę spółkę, gdy ta na giełdę wejdzie. I warto w tym momencie przypomnieć, że już w grudniu 2019 roku Robinhood otrzymał 1,25 miliona dolarów kary od Financial Industry Regulatory Authority, czyli w skrócie FINRA, FINRA, za naruszenie reguł dobrej egzekucji zleceń giełdowych. Czytam z notatek, to było za lata 2016 i 2017. Więc generalnie z tymi karami musimy się zapoznać bardzo dobrze, jeśli chcemy być akcjonariuszami albo klientami Robinhooda, chociaż oczywiście bardziej z perspektywy inwestorów patrzymy na to z Europy czy z Polski, no bo klienci to za daleka droga. Generalnie trzeba się z tym zapoznać, bo ten organ regularnie patrzy w dokumenty i w różne rozpatruje skargi dotyczące Robinhooda i tej technologii. Do tego tematu jeszcze wrócimy. Plus oczywiście regularnie są karani brokerzy będący klientami Robinhooda, czyli ci de facto, którzy płacą Robinhoodowi, no bo przecież klient indywidualny nie płaci, bo jest za darmo. I teraz, dla wielu początkujących inwestorów, także w Polsce, cały ten model jest dosyć mało znany, ale w dużej mierze wszyscy z niego korzystamy. No bo jak macie konto w polskim domu maklerskim, ale kupujecie zagraniczne akcje, to prawie na pewno wasz dom korzysta z zagranicznego domu maklerskiego do tej transakcji, więc to też nie jest tak do końca, że te nasze domy maklerskie są takie super samowystarczalne, one też często korzystają z zewnętrznych instytucji do zawierania transakcji i po prostu tam gdzieś jest kwestia dzielenia się jakąś prowizją i inna instytucja kupuje de facto nasze akcje. Najlepszy przykład to jest oczywiście inwestowanie przez polskie domy maklerskie w amerykański rynek. Więc jesteście zadowoleni, że macie amerykańskie akcje kupione przez polskie konto, a tam po drodze i tak był pośrednik. Z tego co mi wiadomo, najczęściej pada na KBC Securities. No i stąd między innymi jest problem podwójnego opodatkowania dywidend, no ale to jest bardzo długi temat i dobry dla prawników, więc do tego jeszcze może kiedyś wrócimy. My teraz wracamy do naszego Robinhooda i tutaj warto dodać kilka cyferek, no bo skoro klient ma coś za darmo i jeszcze jest niedoświadczony i robi te transakcje i robi, a ostatnie 3 lata zaowocowały ogromnym napływem klientów, no to można się już pochwalić zyskami. W 2019 roku przychody spółki wynosiły 278 milionów dolarów, natomiast już w 2020 959 milionów dolarów. Dobrze liczycie, to jest procentowy wzrost o 245%. Ale w tym momencie to mi się wręcz przypominają rekordowe wzrosty XTB w 2020, no bo pandemia i zawirowania na rynkach finansowych to jest żyła złota dla brokerów. W tym przypadku nie było inaczej, tylko oczywiście mówimy o skali amerykańskiej i o tych drobnych inwestorach, którzy faktycznie w 2020 rzucili się do kupowania akcji. Zaraz usłyszycie przez inne liczby, że właśnie to jest fenomen, że mamy tutaj dużo drobnych inwestorów, a nie jakieś grube ryby, które te prowizje nabijają ze względu na rozmiary portfela. Fenomen zysków polega na tym w zasadzie, z jakiej bazy są one wygenerowane. Wartość depozytów klientów jest bardzo niska, mediana to jest raptem 240 dolarów, no ale średnia arytmetyczna to 5000 dolarów, więc tak czy inaczej relatywnie małe pieniądze jak na sektor finansowy, szczególnie amerykański. Natomiast spółka potrafiła osiągnąć tak zwany wskaźnik ARPU na poziomie 137 dolarów, a to jest wskaźnik średnich rocznych przychodów na użytkownika. No i warto oczywiście dodać, że są to zanualizowane dane z pierwszego kwartału. Nieźle, co? To jest 137 dolarów z klienta, który ma wszystko za darmo. I jak się uzbiera z tych centów zgarnianych od każdej transakcji, to wychodzą właśnie takie kwoty. I co ważne, to absolutnie nie są zyski jedynie z handlu akcjami. To mnie bardzo zaciekawiło w tym prospekcie, bo w pierwszym kwartale 2021 roku Robinhood zrobił łącznie 522 miliony dolarów przychodu, z czego aż 197 milionów na opcjach. Nie na akcjach, na opcjach. 133 było na akcjach, to jest 25%, opcje natomiast 38% i jeszcze dodatkowo 87 milionów na handlu na krypto. To stanowiło 17% przychodu. Swoją drogą wyniki wyśrubowane na maksa, szczególnie po tak szalonym okresie, jaki mamy za sobą, mówię tu o całym 2020. Wydaje mi się, że będzie naprawdę ciężko utrzymać aż takie poziomy, no chyba że zwiększy się jeszcze pula klientów, więc warto mieć pełną świadomość, że wyniki raczej tu są wyśrubowane już do maksimum. No i najlepszy biznes kręci się na opcjach, które polskiemu inwestorowi są prawie nieznane. Ja wygrzebałem jeszcze starsze dane z czwartego kwartału 2019 roku i tam wynikało, że na $1 zrealizowanej transakcji na opcjach Robinhood potrafił otrzymać nawet 0,47 dolara, a to jest o tyle niemała kwota, że była to prowizja 200 razy większa niż za te ułamki centów z handlu akcjami. No więc naprawdę na opcjach po prostu generuje się dużo większe zyski. To jest o tyle ciekawe, że akcje są relatywnie proste, natomiast kryptowaluty, no może technologicznie są dużo trudniejsze, no ale w samym handlu z perspektywy inwestora indywidualnego też do prostszych raczej należą i na pewno do bardzo modnych ostatnimi czasy. Pamiętajmy cały czas, że Robinhood ma miliony młodych i początkujących inwestorów. Jednak już opcje, one potrafią wprawdzie wygenerować duże zyski, ale i też konkretne straty, ale to one właśnie dawały zarobić najwięcej i klienci z nich dosyć aktywnie korzystają.
I tutaj dochodzimy właśnie do tej najważniejszej broni Robinhooda, której zazdrości im chyba każdy broker na kuli ziemskiej. To jest kwestia zaangażowanych klientów. Nie chcę jeszcze na tym etapie używać słowa uzależnionych klientów, ale podejrzewam, że w dużej mierze sprowadza się to właśnie do tego, no bo liczba miesięcznych użytkowników to jest 17,7 miliona tych aktywnych. Natomiast liczba aktywnych dziennych użytkowników to niemal 9 milionów, więc to są ci, którzy się ciągle tam logują. To jest naprawdę wow, jeśli spojrzymy na taki szeroki obraz z tego prospektu, bo 47% klientów to są aktywni dzienni użytkownicy. I możemy jeszcze dodać takie badanie, że 50% klientów deklarowało się w Robinhoodzie jako first time investors, czyli ci, którzy zaczęli dopiero przygodę na rynkach finansowych właśnie od tej aplikacji. Możemy zatem śmiało założyć, że jest tam naprawdę dużo początkujących, no i trochę oczywiście średnio zaawansowanych, którzy przyszli z powodu darmowej oferty i oni są mocno w ten handel wkręceni. Spółka w dokumencie pokazuje też, że ma kilkukrotnie wyższe wskaźniki niż czołowe firmy z branży fintechów w kontekście liczby dziennych logowań, czyli to de facto nam pokazuje tych naprawdę zaangażowanych klientów. No i kurczę, szczerze, logujecie się do czegoś 7 razy dziennie? Dlatego właśnie od razu wspomniałem o uzależnionych klientach, bo jak patrzę na tę statystykę w prospekcie, to wydaje mi się, że część klientów Robinhooda no trochę tak <laughs> ich życie teraz wygląda. Nie na darmo mówiło się, że w czasie pandemii, kiedy ludzie byli zamknięci w domach, wkręcili się mocno w rynki finansowe i rośnie nam pokolenie day traderów. Tyle tylko, że fajnie być day traderem na rynku, który idzie tylko w jedną stronę. Oczywiście prawdziwa weryfikacja będzie wtedy, kiedy albo zacznie się bessa, albo będzie jakiś dłuższy czas, kiedy po prostu wzrostów nie będzie. Zaangażowany klient to jest taki klient, na którym można bardzo dużo zarobić. Dokładnie tak budowana jest aplikacja mobilna, która służy do handlu i jest głównym narzędziem inwestorów, czyli nie handlujemy przez komputer, raczej handlujemy przez telefon. Może my na to nie zwracamy za bardzo uwagi w polskich domach maklerskich, ale ta aplikacja jest dosyć mądrze zaprojektowana. Cały interfejs, sposób wprowadzania modeli wręcz z grywalizacji, sprowadzenie trochę handlu akcjami moim zdaniem do zabawy, emocji, nawet trochę patrząc na podobieństwa z grami mobilnymi, no to jest dosyć kontrowersyjny element, chociaż wiele branż idzie w tę stronę, że wszystko można zmienić w rozrywkę. Niemniej jednak wydaje mi się, że ten nurt zmiany niektórych domów maklerskich w tę stronę widać na całym świecie, bo Robinhood też między innymi pokazał, że to działa. W Polsce i w skali całej Europy jest tym o tyle opór materii, że mamy chociażby MiFID i mamy przeróżne regulacje, które sprawiają, że sama procedura założenia konta już nie jest taka prosta, a do tego jeszcze mamy ileś tam obostrzeń w środku. No natomiast w Stanach Zjednoczonych jest trochę elastycznie i tutaj hulaj dusza, ale to też jest oczywiście inne ryzyko, o którym sobie za momencik powiemy.
Ja mam wrażenie, że pokazałem Robinhooda jako taki bardzo udany startup, który w kilka lat kompletnie namieszał w skostniałej branży na Wall Street i uczynił z właścicieli bardzo bogatych ludzi, no ale teraz czas na większe ryzyka i kontrowersje, no bo tutaj łyżka dziegciu w beczce miodu jak najbardziej jest. Ja w długim terminie zaryzykowałbym nawet stwierdzenie, że to może być chochla, a nie łyżka. Robinhood opublikował tzw. dokument S1 w związku z wejściem na giełdę dosłownie dzień po tym, jak otrzymał od wspomnianego wcześniej Financial Industry Regulatory Authority najwyższą karę w historii tej instytucji, wynoszącą, uwaga, aż 70 milionów dolarów. I to było za techniczne usterki, ale już w 2020 roku. Wspomniałem o małych karach lata wcześniej, ale to już jest naprawdę wielka kara i to za 2020 rok i dalej nikomu to nie przeszkadza. Myślę, że każdy trader doskonale wie, że problem techniczny platformy w momencie wykonywania zlecenia może kosztować bardzo duże pieniądze, a gdy na rynku dzieje się dużo, a platformy są obciążone, no to często technologia decyduje, czy nasz broker w ogóle to dźwignie i czy platforma nam się nie wywali i czy nie stracimy bardzo fajnego dnia do handlu, albo nie stracimy pieniędzy, bo byliśmy w transakcji i nie mamy jak z niej wyjść. Mamy tu zatem ogromny problem kar i technologii, mamy do tego dyskusyjny model biznesowy, mamy sprzedawanie danych platformom do handlu HFT, czyli tych szybkich mikrotransakcji, tak zwanych high frequency trading, no bo dla nich dane o transakcjach inwestorów indywidualnych to też jest skarbnica wiedzy wrzucana na taki bęben algorytmów. No, czego nam jeszcze brakuje? Przekornie powiem, że krwi na rękach i to nie jest metafora, niestety. Być może słyszeliście kilka miesięcy temu o 20-letnim studencie z Nebraski, który popełnił samobójstwo po tym, jak Robinhood wycenił jego portfel opcyjny na ponad minus 700 tysięcy dolarów przy depozycie zaledwie kilkanaście tysięcy dolarów. On wtedy dostał wezwanie od Robinhooda do natychmiastowego uzupełnienia rachunku o, uwaga, 178 tysięcy dolarów. No i ten chłopak się po prostu załamał, nie wytrzymał nerwowo i popełnił samobójstwo. Zaraz po tym rodzina pozwała Robinhooda i na razie już możemy przeczytać, że z dowodowego materiału wynika, że chłopak nawet nie wiedział, czym są opcje i widząc kilkukrotnie te straty, pisał w panice do obsługi klienta z prośbami o wyjaśnienie, skąd się to w ogóle wzięło i jak to działa. No i tu uwaga, nie dostał nigdy odpowiedzi od Robinhooda. Nie znamy skali tego typu wydarzeń, strat ludzi, którzy kompletnie nie wiedzą, co robią, a dostali do ręki narzędzie do handlu przypominające niestety bardziej grę niż konto maklerskie, więc wydaje mi się, że to jest taki najbardziej wyrazisty i symboliczny pokaz siły rażenia tego, co się dzieje, kiedy nie wiemy, co robimy i w grę wchodzą duże pieniądze. No a w tym przypadku, jak już wspomniałem wcześniej, nie tylko akcje, na których po prostu nie ma dźwigni, ale też opcje, które potrafią generować duże zyski, ale też duże straty. Przyznam szczerze, że mam bardzo mieszane uczucia na temat Robinhooda i zawsze jestem mocno podejrzliwy, kiedy coś jest całkowicie za darmo na rynku finansowym. Spółka zarabia na najbardziej niedoświadczonych graczach, a ogromne zaangażowanie użytkowników to jest oczywiście biznesowy plus, No ale też, jak już wspomnieliśmy, świadczy wręcz o uzależnieniu części tych klientów, no bo mamy początkujących traderów, którzy kupowali akcje rok temu, bo były tanie, a dzisiaj co? Kupują, bo zawsze rośnie i nigdy nie spada, a korekty są bardzo, bardzo płytkie. No umówmy się, że mamy tu mieszankę naprawdę wybuchową, bo jeszcze do tego kryptowaluty o gigantycznej zmienności, opcje bardzo popularne w Stanach, no ale trudne dla początkujących i ja nawet szczerze powiem, nie wiem, czy ktoś powinien zaczynać przygodę od opcji, bo to jest coś, czego nawet my w Polsce w dużej mierze nie mamy, jeśli chodzi o opcje na akcje. Natomiast amerykańscy inwestorzy zaczynający od tego przygodę, no to jest duże wyzwanie. Przypomnijmy też, bardzo popularne opcje binarne były swego czasu, które w końcu zostały zakazane, bo sprowadzało się to trochę do kasynowych rozgrywek wzrośnie, spadnie, siadamy do tego stołu. No absolutnie nie o to tutaj chodzi. No i do tego mamy jeszcze ten kontekst grywalizacji, atmosferę dobrej zabawy. No a jak mamy w tle hossę, to mamy ciągłe wzrosty i mamy euforię. Ja się trochę boję, że jak już wspomniałem o kasynowych zagraniach, że część klientów od kilku miesięcy trwa w takiej euforii, że jak człowiek ma dobrą pasę w kasynie, to zaczyna uważać, że ten blackjack czy ruletka to jest fajny, prosty sposób na wzbogacenie się i to kasyno nie zawsze wygrywa. No ja jestem naprawdę ostatnią osobą, która porówna giełdę do kasyna, ale w kontekście emocji, gdy pieniądze nagle pojawiają się na naszym koncie i relatywnie szybko się wzbogaciliśmy, te emocje są bardzo podobne. Ja bym jeszcze tylko na koniec spojrzał na to jeszcze szerzej, no bo nie jestem obywatelem USA, większość słuchaczy raczej też nie. Patrzę na to jako inwestor polski, ewentualnie inwestor z perspektywy europejskiej, czyli inwestor europejski. Robinhood zwiększył konkurencyjność na rynku domów maklerskich na całym świecie, to bez wątpienia. Można nawet zaryzykować trochę opinię, że na przykład nasz rodzimy X-Trade Broker ze swoją ofertą darmowych akcji ETF-ów, no też trochę ze względu na zmianę okoliczności, biznesowego otoczenia, gdzieś tam pośrednio Robinhooda, chociaż to przecież inne rynki, no ale zmienił zdanie i wprowadził w końcu na stałe tę ofertę. To też może wywołać takim łańcuszkiem, efektem domina, obniżki cen w innych domach. Na tak dynamicznym rynku nie ma próżni. Widzieliśmy też obniżki cen w dużych instytucjach, gdy wchodziło inwestowanie pasywne. No zdecydowanie rozwija się oferta ETF-ów na giełdzie, do tego jeszcze mamy PPK, który jest bardzo tanie w porównaniu z innymi funduszami, więc cały rynek raczej będzie oferował coraz tańsze produkty, no ale oczywiście licząc na to, że będzie za tym szedł napływ nowych inwestorów, więc mniejsza prowizja, ale większa pula klientów. Ja będę ten proces obserwował, mając z tyłu w tle Robinhooda, no i oczywiście kibicował, no bo trzeba mieć pełną świadomość, że Polska ma bardzo wysokie opłaty w domach maklerskich, w funduszach, więc my akurat mamy z czego schodzić i tutaj Robinhood przyczynił się do fajnej rzeczy, chociaż zza oceanu. No i już ostatnia naprawdę refleksja. Jeśli jaraliście się Coinbase'em wchodzącym na giełdę i twierdziliście, że to był krok milowy dla kryptowalut w długim terminie, no to jak najbardziej się z tym zgadzam, ale w krótkim terminie został on symbolem przegrzania rynku. Jak nałożymy sobie ten debiut na wykres, no to debiut Robinhooda możemy analogicznie próbować zinterpretować jako jakieś przesilenie na samym szczycie giełdowych wykresów w USA.
To jest bardzo możliwe, że w krótkim terminie będziemy sobie te dwa fakty łączyć, tylko oczywiście to nie jest takie proste, że jakiś debiut powoduje spadki i tak dalej, absolutnie nie. To jest naturalny czas dla Robinhooda na zmonetyzowanie tego biznesu, szczególnie po 2020 roku. Raczej nikt się nie spodziewa, żeby taki rok się szybko powtórzył, taki szalony rok, więc dokładnie tak jak chcieli wycisnąć biznes inwestorzy z Coinbase, tak pewnie zechcą zrobić to inwestorzy z Robinhooda. Przestrzegam przed takimi luźnymi interpretacjami, ale zwracam na to uwagę, bo jest też coś takiego jak na przykład efekt okładki Forbesa, że jak znany prezes spółki pojawia się na pierwszej stronie, to zaraz później akcje spółki zaliczają korektę. Jedno oczywiście nie wynika z drugiego, ale później interpretuje się to jako taki sygnał, że to był dobry czas realizacji zysków, no bo spółka była na samym szczycie, prezes brylował w mediach, no i po fakcie to wszystko jest takie oczywiste. Więc skoro Coinbase był na szczycie wzrostów Bitcoina, no to czy Robinhood będzie przed jakąś ważną korektą w USA? Zobaczymy. Ja będę śledził debiut Robinhooda, no bo chociażby daje on nam cenną wiedzę o samym biznesie, który rozwinął się pięknie w 2020 roku. Podobnie jak lektura prospektu wspomnianego już Coinbase była dla mnie bardzo cenną wiedzą w kontekście Bitcoina i chociażby kryptowalut w portfelu, czy też w kontekście dalszego rozwoju tego rynku, który cały czas też staram się jednym okiem obserwować. Jeśli Was to ciekawi, to na koniec po prostu powiem, że sięgajcie po takie dokumenty, szczególnie jeśli jesteście anglojęzyczni, to już jest w ogóle kopalnia wiedzy. Jeśli macie bitcoina w portfelu, przeczytajcie o Coinbase. Jeśli macie na przykład XTB w portfelu, przeczytajcie S1 od Robinhooda. Prospekty emisyjne czy tego typu dokumenty to jest piękne, ciekawe źródło wiedzy i coś, co przy okazji poszerza nasze horyzonty, nawet jeśli giełda swoją drogą, ale bardziej jesteśmy wkręceni w biznes, bo pozwala nam to także poznawać nowe modele biznesowe i nabywać cenną wiedzę, której mówiąc wprost nigdzie indziej nie znajdziemy, bo prawo wymusza na spółce, która chce wejść na giełdę, to, czego wcześniej wymusić nie może, czyli całą tę wiedzę trzeba wyłożyć w tym jednym dokumencie. Więc gdyby jeszcze ktoś nam to opowiedział zamiast przeczytać, to już by było super ekstra. No ale pamiętajmy o tym, że właśnie prospekty emisyjne i te dokumenty z wchodzenia na giełdę to jest jedno z najciekawszych źródeł wiedzy, jakie możemy znaleźć i po prostu korzystajmy z tego. Tu jest pełna demokratyzacja rynku finansowego, każdy może ten prospekt ściągnąć, pobrać, przeczytać, no i zatopić się w taką lekturę na przykład weekendową, co ten Robinhood zwojował na rynku i co to znaczy dla nas, polskich inwestorów, którzy gdzieś tam po drugiej stronie oceanu czytają, czy teraz o tym słuchają, a tak naprawdę historia tego startupu też może mieć wpływ na to chociażby, jakie dzisiaj my prowizje płacimy. Tak ten rynek jest skomplikowany. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga DoradcaTV i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako DoradcaTV i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast@niczadarmo.pl. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.